Dobry wieczór, Filip Lewandowski. Zaczynamy galę Prime Show MMA 3. Ze mną Don Kasjo. Cześć, Kasjusz.
Cześć, siemanko, ja mam mikrofon swój. Jestem tak podjarany emocjami. Siedzą, kurwa, te emocje, że naprawdę jest super.
Będzie się działo, Kasjo, wielkie dzięki. No i co, idziemy oglądać pierwszą walkę.
Dokładnie, idziemy oglądać pierwszą walkę Kajmano Tarzan, kurwa.
Zapraszamy na walkę Tarzan Kajmano.
Piąteczka i oglądamy. Bang!
Kajmano Kabara! Mateusz Tarzan Leśniak!
Jeszcze minuta. Oj, teraz zaczyna odczuwać. Jest kolejny cios. Jest. Tak, Tarzan przegrywa ten pojedynek.
Panie i panowie, pojedynek przez techniczny nokaut w rundzie trzeciej wygrywa Kacper Kajmano!
Zrobiłem, co mogłem, nie udało się niestety, ale jeszcze raz wam dziękuję i następnym razem na pewno będzie lepiej.
Dzięki jeszcze raz za walkę, Tarzan. Ale nowy król dżungli, Kajmano, pozdro.
Przed wami Michał Cichy, Adrian Cios!
Wydaje mi się, że jednak zwycięstwo pójdzie na stronę Adriana Ciosa.
Delikatnie wskazywałby chyba również na Adriana.
Pojedynek ten przez jednogłośną decyzję sędziów wygrywa Michał
Cichy!
Michał Cichy, czyli jest zaskoczenie, jest zaskoczenie.
Czy zgadzasz się z decyzją sędziów?
Tak, jeśli uważacie, że werdykt był zły, no to nie jest moja wina, tylko sędziów.
No przecież w pierwszej rundzie to Cios go prawie zdemolował, w drugiej leżał na nim dwa razy, raz miał dosiad, a później pod naszą rękę tego drugiego kolesia.
Magdalena!
Yeah! Woo! Gratulation, kochanie.
Dajcie znać, jak podoba Wam się walka.
Techniczny nokaut, pojedynek zwycięża Mikołaj!
Słuchajcie, jadę do domu.
Maciuś już się grzeje, zaraz się zaczyna jego walka.
Big Jack, pierwsze słowa po zwycięstwie.
Było ciężko w chuj.
Malośki, sikaj szampan.
Dzięki za wszystko, wygrana walka. Szkoda, że się ślizgałem.
Mordeczki, żadnego uszkodzenia twarzy. A mój przeciwnik jest cały rozbity. Jak to możliwe?
Bagietka, jak tam samopoczucie po wygranej?
Zajebiście, bagieta się kurwa nie zatrzyma!
Bagieta kontra Paulina Hornik.
To jest main event dzisiejszego wydarzenia.
Dawaj Paula, lecisz!
Dawaj Paula! Tak jest! No i Paulinka wjechała i rozjechała. <laughs> Gratulacje.
Radom, jesteście tutaj! Uuu! Zapraszam Zusię, zapraszam Popusia. Popuś, czy to ty?
A to kurwa masz! Kto tu siedzi kurwa?
Mogę już teraz ogłosić wam 26 listopada Prime MMA 4 w Szczecinie. Piona!